To Góry Świętokrzyskie, tysiąc dziewięćset dwudziesty rok, no. Czy to możliwe, że w sercu naszych malowniczych gór kryje się tajemnica, która przetrwała wieki? Czy prawdziwie jest, że legenda o duchu gór, opowiadana przy ogniskach przez kolejne pokolenia, ma swoje źródło w rzeczywistości? Moja relacja rozpoczyna się od listu, który otrzymałem z małej wioski o nazwie Sokolica, ukrytej głęboko w cieniu gór. Zniknięcie. Wszystko zaczęło się od tajemniczego zniknięcia młodego geologa Stanisława Jabłońskiego. Przybył do Sokolicy wczesną wiosną tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, mając na celu zbadanie tutejszych złóż minerałów. Był pełen entuzjazmu, gdyż plotki o bogactwach skrywanych w Górach Świętokrzyskich krążyły od dawna. Jednak pewnego dnia, podczas jednej z samotnych wypraw, Stanisław zaginął bez śladu. Poszukiwania trwały kilka tygodni. Mieszkańcy Sokolicy, wspomagani przez grupę żołnierzy z pobliskiego garnizonu, przeczesywali lasy, doliny i jaskinie. Niestety, wszystkie wysiłki okazały się daremne. Z każdym dniem rosło przekonanie, że góry wzięły go na swoje własność. Czyżby duch gór, o którym tak często mówiono, rzeczywiście istniał? Legendy o duchu gór. Legenda głosiła, że duch gór, zwany przez miejscowych Świetlikiem, zamieszkiwał te tereny od wieków. Był to duch starożytnego wojownika, który przysiągł chronić swoje ziemię przed wszelką ingerencją. Mówiono, że można go zobaczyć jedynie w mroczne, mglisty wieczory, kiedy światło księżyca ledwie przenika przez gęste chmury. Wtedy to miał się ukazywać jako postać z błyszczącymi oczami, przenikając przez lasy jak zjawa. Zdecydowałem się pojechać do Sokolicy, aby na własne oczy przekonać się, co naprawdę mogło się wydarzyć. Już pierwsze rozmowy z mieszkańcami wioski wzbudziły we mnie poczucie, że coś niezwykłego kryje się w tych górach. Starsi ludzie, choć niechętnie, zaczynali opowiadać swoje historie. Pani Jadwiga, najstarsza mieszkanka wioski, wspominała. Byłam dzieckiem, kiedy mój dziadek opowiadał mi o świetliku. Zawsze mówił, żeby nie zapuszczać się głęboko w góry po zmroku. Sam widział go raz, kiedy wracał późno do domu. Mówił, że to były oczy, które świeciły jak dwa ogniki w ciemnościach.
Nie tylko pani Jadwiga miała takie opowieści. Wielu innych mieszkańców mówiło o dziwnych zjawiskach, świetlistych kulach pojawiających się nad drzewami, niepokojących szeptach w wietrze. Jednak najbardziej niezwykłe świadectwo pochodziło od młodego pastucha, Kazika. Podczas jednej z wieczornych wypraw z owcami na pastwisko, Kazik zauważył dziwne światła, unoszące się nad jednym z pagórków. Postanowił podejść bliżej, chociaż serce biło mu jak oszalałe. To było niesamowite, opowiadał drżącym głosem. Światła poruszały się w rytmiczny sposób, jakby tańczyły. Usłyszałem też muzykę, jakby cichą pieśń, która wypełniała powietrze. Gdy próbowałem się zbliżyć, nagle wszystko zniknęło, a ja poczułem przeszywający chłód. Kazik nie był jedynym, który miał takie doświadczenia. Kolejne relacje napływały do mnie z różnych źródeł. Każda opowieść dodawała nową warstwę tajemniczości tej historii. Po zebraniu tylu świadectw postanowiłem sam wyruszyć na poszukiwanie śladów ducha gór. Zatrzymałem się na kilka dni w domu państwa Kowalskich, którzy uprzejmie zaproponowali mi schronienie. Pan Kowalski, stary myśliwy, zgodził się być moim przewodnikiem. Wyruszyliśmy wczesnym rankiem, mając na celu dotarcie do wysokiego kamienia, miejsca, które według miejscowych było centrum aktywności świetlika. Droga była trudna, prowadziła przez gęsty las i strome zbocza. Im głębiej wchodziliśmy w góry, tym bardziej czułem na sobie ciężar tajemnicy. Gdy dotarliśmy na miejsce, dzień chylił się ku końcowi. Pan Kowalski wskazał mi skalną półkę, na której mieliśmy się rozbić. Czekając na zmrok, rozglądałem się po okolicy. Kamienie były pokryte dziwnymi znakami, jakby ktoś w przeszłości pozostawił tu swoje ślady. Noc zapadła szybko, a wraz z nią przyszła mgła. Siedzieliśmy w milczeniu, nasłuchując każdego dźwięku. I wtedy to zobaczyłem. W oddali pojawiły się dwa świetliste punkty, poruszające się w rytmiczny sposób. Wstrzymałem oddech, kiedy punkty zaczęły się zbliżać. Nagle poczułem chłód, a dźwięk cichej pieśni wypełnił powietrze. Świetliste punkty były coraz bliżej, a ja zacząłem rozpoznawać kształty. To była postać, ludzka postać. DuchGór zbliżał się do nas. Wtem postać zatrzymała się i zniknęła, a ja upadłem na kolana. Pan Kowalski podszedł do mnie szybko, pomagając mi wstać. To był on, powiedział cicho. Świetlik, ale spójrz, coś zostawił. Wskazał na miejsce, gdzie stała zjawa.
Leżał tam przedmiot. Stary, zniszczony kapelusz to był kapelusz Stanisława Jabłońskiego. Nie mieliśmy wątpliwości, że musimy wrócić do wioski i opowiedzieć o naszym odkryciu. Jednak zanim to zrobiliśmy, pan Kowalski zasugerował, że spróbujemy dokończyć prastary rytuał, o którym mówiła legenda. Wierzyliśmy, że to może pomóc uwolnić duszę ducha gór. Na skraju wysokiego kamienia znaleźliśmy starą, kamienną kapliczkę, która wyglądała, jakby była opuszczona od wieków. Na jej ścianach były wyryte znaki i symbole. Pan Kowalski, który znał trochę dawnych rytuałów, rozpoczął ceremonię. Wypowiadał słowa w starym języku, który brzmiał jak echo dawno minionych czasów. Gdy rytuał dobiegł końca, poczuliśmy, jak powietrze wypełnia się ciepłem. Mgła zaczęła się rozpraszać, a my usłyszeliśmy cichy, spokojny śpiew. Świetliste punkty znowu się pojawiły. Tym razem jednak poruszały się powoli i harmonijnie, jakby żegnały się z nami. Wróciliśmy do Sokolicy z mieszanymi uczuciami. Z jednej strony byliśmy przerażeni i zdezorientowani, z drugiej jednak czuliśmy, że dokonaliśmy czegoś ważnego. Mieszkańcy wioski przyjęli nasze opowieści z niedowierzaniem, ale kiedy pokazaliśmy im kapelusz Stanisława, ich sceptycyzm zaczął się kruszyć. Czy naprawdę spotkaliśmy ducha gór? Czy to tylko nasze wyobrażenia, podsycone przez strach i legendy? Trudno powiedzieć. Jedno jest pewne. Góry Świętokrzyskie kryją w sobie więcej tajemnic, niż jesteśmy w stanie sobie wyobrazić. Może kiedyś ktoś inny odważy się wyruszyć na poszukiwanie świetlika. Może te góry jeszcze niejedno mają do opowiedzenia. Ja, jako świadek tych wydarzeń, pozostaję z poczuciem, że świat jest pełen rzeczy, które wymykają się naszej logice. Czyż nie jest to fascynujące? To wszystko, co mogę przekazać z mojego spotkania z tajemnicą, która wypełnia Góry Świętokrzyskie. Czas pokaże, jakie jeszcze sekrety skrywają te prastare wzgórza i lasy.